Ala ma kasę, tak pewnie mogłyby brzmieć słowa współczesnego elementarza. Ale czy w czasach, kiedy finanse i komercja wlewają się nam do domów z każdej strony i raczej nawet mając absolutną świadomość tego, jak ważna jest ekonomia w naszym życiu, staramy się nasze dzieci bronić przed szybkim zalewem komercji niż wpchać je w objęcia świata rynków, warto jest uczyć dzieci ekonomii. Nad tym zastanowimy się teraz przy okazji rozmowy o książce ABC Ekonomii, czyli pierwsze kroki w świecie finansów, autorstwa Wiktora Czepczyńskiego, Żanety Kupczyk i Pauliny Mirackiej, książki wydanej przez Czepczyński Family Foundation. Naszym gościem jest pan Damian Kupczyk, prezes Czepczyński Family Foundation. Dzień dobry, panie Damianie, cieszę się, że pan do nas dołączył.
Witam serdecznie pana redaktora i witam wszystkich słuchających.
Panie Damianie, postawiłem takie pytanie, czy warto jest uczyć dzieci od najmłodszych lat ekonomii, skoro ta ekonomia wylewa im się z każdej bajki, z każdego miejsca, które odwiedzają.
No, oczywiście, że warto, nawet trzeba, ponieważ trzeba pamiętać o tym, że dzieci, obserwując świat, często też rozumieją go po swojemu i dochodzi wtedy do wielu błędów poznawczych, więc jak najbardziej musimy to robić.
Ta książka, którą państwo wydaliście, ABC Ekonomii, czyli pierwsze kroki w świecie finansów. Czekałem, czytając tę książkę, zastanawiałem się, kiedy się pojawi pytanie, skąd się biorą pieniądze. To pytanie, które mnie w latach 80., kiedy byłem mniej więcej w wieku osób, które przerabiały książki z serii Poczytaj mi mamo, czyli mniej więcej w tym wieku, w którym są dzieci, do których adresowana jest ta książka. Pytanie, które mnie bardzo frapowało. I co państwo odpowiadacie dzieciom na to pytanie?
No, myślę, że mogę powiedzieć, że nie tylko pana frapuje to pytanie, ponieważ jest to najczęściej stawiane przez nas pytanie dzieciom na samym początku naszego całego warsztatu dotyczącego ABC ekonomii, bo książka jest tylko jednym z elementów tego, co jest przygotowane w ramach całego projektu. Dzieci najczęściej oczywiście odpowiadają, że chodzi o bankomat, że chodzi o narzędzie, z którego pieniądze są wypłacane. To jest ów błąd poznawczy, o którym wcześniej już wspomniałem, który musi być dzieciom wyjaśniony. My staramy się to robić poprzez właśnie taką edukację do życia, poprzez taką edukację związaną z poznawaniem świata, poprzez takie empiryczne poznawanie świata przez dziecko. Dziecko ma poznać, zobaczyć, przetestować, wypróbować. My odpowiadamy wprost, że pieniądze nie biorą się z chmury, nie biorą się z bankomatu, biorą się z pracy rodziców, biorą się z pracy dorosłych, a także i innych osób i są powiązane z całym elementem kapitału społecznego, tego że musimy pracować, musimy dbać o siebie, musimy wypełniać pewne obowiązki, musimy często rezygnować z siebie, czyli że jest to coś więcej niż tylko papier lub moneta, którą dziecko widzi.
No, wspomniał pan o papierze czy monecie, ale w państwa książce bardzo spodobało mi się takie szybkie przejście do pieniądza elektronicznego, ponieważ kiedy bohaterka tej książki idzie z dziadkami na lody, to pojawia się płatność elektroniczna, ale w zasadzie nie tyle chodzi o przejście do pieniądza elektronicznego, tylko o przejście do idei pieniądza jako czegoś abstrakcyjnego, czyli nie oderwanie od tego nośnika. I zastanawiałem się, gdybym był rodzicem, który ma tę książkę przeczytać swoim dzieciom, to do jakiej grupy dzieci by pan ją adresował? Bo państwo macie zapewne w tym doświadczenie. Które dzieci, nie wiem, czy dla czterolatki, z czterolatką mam tę książkę czytać, czy myśli pan, że to raczej gdzieś od 6. roku życia?
To znaczy, ja z mojej perspektywy, jeżeli chodzi o osobę, która zajmuje się edukacją finansową, to powiem, że z dziećmi o edukacji finansowej można rozmawiać jak najwcześniej, nawet jeszcze wcześniej niż pan redaktor powiedział, czwarty czy piąty czy szósty rok życia. Natomiast nasza książka jest adresowana do dzieci w wieku między 5 a 10 rokiem życia. Tak została też napisana ich językiem i oparta na doświadczeniach, które autorzy zebrali podczas spotkań właśnie z grupą dzieci w tym wieku. Także najlepiej trafia ona właśnie do dzieci w wieku między 5 a 10 rokiem życia. Natomiast podkreślam, rozmawiać z dziećmi o finansach, ekonomii, przedsiębiorczości można już o wiele wcześniej.
Nawiązał pan do tego, skąd ta książka się wzięła. Rozumiem, że nie testowano na dzieciach, to tego, takiej pieczątki tej książce nie da się przystawić.
<laughs> Niestety nie, to znaczy powiem tak, książka w ogóle powstała jako myśl i inicjatywa naszego fundatora, pana Artura Czepczyńskiego, który jako przedsiębiorca i członek wielu organizacji, związków zawodowych często zastanawiał się też, co może zrobić na rzecz edukacji. No i naturalną rzeczą było to, że zauważył, że brakuje bardzo edukacji finansowej, a jej brak rodzi bardzo duże konsekwencje w wieku potem dorosłym. I dlatego też jego syn, a moja żona włączyli się w te działania i razem postanowili zbadać ten grunt, zbadać ekonomię, zbadać edukację, porozmawiać z dziećmi, zebrać od nich informacje i stworzyć właśnie razem z nimi książkę. Także myślę, że tutaj tych autorów było o wiele, wiele więcej.
Kiedy my sobie tak rozmawiamy, to nasi widzowie mogą podziwiać też ilustracje, które w tej książce się znalazły. Ilustracje autorstwa pani Pauliny Mirackiej. To jest taki trio, które razem pracuje i często wspiera rodziców w tej edukacji ekonomicznej.
Tak, ponieważ nie poprzestaliśmy tylko i wyłącznie na edukacji ekonomicznej. Kolejny projekt, który został uruchomiony w tym roku, jest realizowany, to projekt ABC Empatii. Wyszła druga książka, kolejne przygody Zosi i Maxa, również właśnie spod pióra Żanety Wiktora i również Katarzyny Muzyki Jacheć i zilustrowane przez właśnie Polę Miracką. Także współpracują już ze sobą po raz kolejny, ciesząc po pierwsze oko, po drugie również, myślę, nie uwłaczając słowu, a opinie, które zbieramy, jeżeli chodzi o nauczycieli, rodziców i opiekunów, są od ponad 3 już lat bardzo, bardzo pozytywne, co nas najbardziej cieszy, ponieważ ta książka, zarówno jedna, jak i druga, ma właśnie spełniać aspekt edukacyjny i wychowawczy, ma być narzędziem dla rodziców, aby mogli o empatii i o ekonomii i finansach rozpocząć rozmowy i nie bać się właśnie z dziećmi o tym rozmawiać.
A to miłe, że łączą Państwo finanse właśnie z empatią. Zaczyna się książka od tego, skąd się biorą pieniądze, a przez jakie tematy, na jakie tematy rodzice mogą liczyć, że książka wspomoże ich w tym opowiadaniu dzieciom o prosty sposób, o nieprostej ekonomii.
Oczywiście mogą liczyć o tym, że dajemy rodzicom i opiekunom narzędzie do rozpoczęcia rozmów, czyli tak jak już pan redaktor wspomniał, mówimy na początku o samych pieniądzach, skąd one się biorą, natomiast potem łączymy je oczywiście z pracą, obowiązkami domowymi, wolontariatem, kwestiami prowadzenia firmy, czyli staramy się też, aby dzieci zrozumiały, czemu tata lub mama musi wrócić później z pracy, czemu czasami musi w weekend zająć się obowiązkami, dlaczego na przykład w jednym lub w drugim miesiącu nie można sobie pozwolić na kupno nowego samochodu czy dodatkowego komputera. Także staramy się też pomóc rodzicom w tych tematach, aby mogli dzieciom wyjaśnić te niezwykle często trudne dla nich tematy w taki sposób bardzo prosty i odpowiadający takiej dziecięcej wizji świata.
Do 10 roku życia to pewnie ta książka wystarczy, a myśleli Państwo o, a może Państwo mają, tylko nie udało mi się tej informacji znaleźć, jakiejś grze dla 10+?
To znaczy powiem szczerze, że my też zajęliśmy się grupą wiekową między 5 a 10 rokiem życia ze względu na to, że jest to grupa, która formalnie wchodzi do edukacji, czyli to jest przedszkole i klasy 1-3 szkół podstawowych. Dla dzieci starszych można znaleźć bardzo dużo projektów i materiałów do edukacji ekonomicznej, które realizowane są przez inne organizacje. My chcieliśmy zająć się tą grupą, nazwijmy to porzuconą, od której często otrzymywaliśmy informację, że my byśmy z chęcią coś zrobili, ale niestety nie ma dla nas materiałów. Dlatego też zespół metodyków fundacji, a także autorów spiął się, stworzył taki projekt i jest on, tak jak powiedziałem, już od trzech lat realizowany w ponad 800 placówkach w kraju.
Czyli w bardzo rynkowy sposób znaleźli Państwo swoją niszę i do tej niszy skierowali produkt. Muszę Państwu powiedzieć, naszym widzom, że dosyć przypadkowo trafiłem na tę książkę, ponieważ przeczytałem, że wyszło jej wydanie w języku kaszubskim, czyli To jest jedyne, że tak powiem, nie chcę wchodzić w dyskusję, czy język kaszubski jest dialektem języka polskiego, czy osobnym językiem, ale jedyne takie nie stricte po polsku stworzone wydanie?
To znaczy jest to jedno tylko z tłumaczeń, które stworzyliśmy we współpracy ze Stowarzyszeniem Kaszubów Pomorskich. To jest dedykowane bezpośrednio placówkom, które również kształcą właśnie w tym dialekcie czy języku. Natomiast książka jest przetłumaczona na język angielski, niemiecki, hiszpański, portugalski i włoski. Jest również jej audiobook i e-book, także staraliśmy się stworzyć jak najbardziej kompleksowy produkt, który odpowiadałby potrzebom zarówno nauczycieli, ale także rodziców i opiekunów.
Jasne. Panie Damianie, bardzo dziękuję za Państwa wysiłek i wkład w to, żeby łatwiej nam było rozmawiać z dziećmi o trudnych sprawach związanych z pieniędzmi. Pan Damian Kupczyk, prezes Czepczyński Family Foundation, był naszym gościem. Rozmawialiśmy o książce ABC Ekonomii, czyli pierwsze kroki w świecie finansów, wydanej właśnie przez Czepczyński Family Foundation. Teraz to już wszystko w programie Pieniądze z papieru. Zapraszam na kolejne wydanie już za tydzień.